Cześć! Kolejne tygodnie remontu za nami. Jeżeli chcesz zobaczyć, co tutaj za mną się zadziało, to koniecznie obejrzyj cały ten materiał. A ja dopowiem, że to już jest trzeci film z serii o tym mieszkaniu, gdzie od pierwszego filmu pokazuję, jak to wyglądało przed remontem, jak wszystkie ściany runęły, wyburzenia i co dalej się tutaj działo. Także oglądaj, jeżeli chcesz zobaczyć, jak podzielić mieszkanie na trzy kawalerki. A ja zanim zacznę i pokażę Ci, co tutaj dzisiaj jest, to chcę, żebyś napisał teraz komentarz, co Cię najbardziej ciekawi, jeżeli chodzi o remont takiego mieszkania. Jak napiszesz, to ja to pokażę następnym razem. Napisz teraz w komentarzu, jaki element jest dla Ciebie najciekawszy i pokażę to w następnym filmie. A teraz zaczynamy. Zobacz, co tu się zmieniło. Ciekawy jestem, czy poznajesz tą przestrzeń, jeżeli widziałeś poprzednie filmy. Takim e, elementem charakterystycznym jest okno balkonowe, drzwi balkonowe, więc po tym możesz poznać na innych filmach, gdzie się znajdujemy. To jest w tym momencie już wydzielona przestrzeń nowego mieszkania, nowej kawalerki. Tutaj z tej strony została wydzielona sypialnia. Także będziemy mieli właściwie tutaj sypialnię, czyli pokój, oprócz tego będzie salon z aneksem kuchennym i oprócz tego będzie łazienka i naprawdę duży przedpokój, który znajduje się tutaj za mną. Także ta przestrzeń już jest przygotowana, oczywiście mamy ściany działowe, mamy sufit podwieszany już przygotowany, tak żeby fajnie móc wykończyć całość i też po co się robi sufity podwieszane? Ciekawe, czy wiesz? Tak, po to, żeby też rozłożyć tam instalację, tak? Dzięki temu nie musimy kuć, usuwać tynku, tak? Czy robić brust w suficie, zwłaszcza w kamienicy, gdzie bardzo często jest to polepa słoma, jesteśmy w stanie po prostu na tych sufitach podwieszanych wszystko umieścić. Tutaj mamy łazienkę. W tej chwili, no cóż, oczywiście łazienkę w mojej głowie, w mojej wyobraźni, bo na razie mamy przestrzeń tej łazienki, ona w tym miejscu powstanie. Tutaj doprowadzone będą wszystkie instalacje, kanalizacja, wentylacja, także pewnie ciekawi Cię, jak to zrobić i kolejne filmy o tym powiedzą. No i cóż, ten duży korytarz, o którym mówiłem, tak? Duży przedpokój, tak? Po co taki przedpokój w takim mieszkaniu? Takie nie za duże może mieszkanie, ale taki duży korytarz, a po to, żeby tutaj umieścić meble do przechowywania, dużą szafę, półki, tak? Czyli mamy tą przestrzeń do życia podzieloną na dwa mniejsze pomieszczenia, ale tutaj w tej części sporo rzeczy najemcy się zmieści. Walizki, kartony z rzeczami, także to też jest bardzo fajna przestrzeń, mimo że może nie codziennego użytku, to ona będzie idealna na to, żeby przechowywać tutaj rzeczy. No i dobra, zobaczcie, jak wygląda reszta mieszkania. Tutaj mamy też taki charakterystyczny element, już zasłonięty, obrobiony, przejście do kolejnej części. A tutaj za mną, i od tego zacznijmy sobie jeszcze raz wejście do mieszkania. Cyk, tutaj jest wejście, tutaj tak naprawdę wchodzimy. Tu już są pozostałości, co fajnie widać po sufitach, zobaczcie, różnych e, e, pomieszczeń, które tutaj były, tak? Czyli częściowo to był korytarz, potem było już salon, więc widać, że to deskowanie całe się zmienia. I tutaj e, było wejście do toalety.
Tada! Toaletę cały czas widać. W pierwszym filmie pokazywałem różne pieski, kotki tutaj na ścianach, teraz tej ściany już nie ma. Piesek jeszcze został, jakaś tutaj koala, tygrys, także zwierzyniec mamy nadal. Natomiast e, oczywiście te ścianki toalety już zostały wyburzone. No i mamy dalej przestrzeń starej kuchni. E, w tym miejscu e, była ścianka działowa, tak? Po czym to poznać? Zobaczcie od razu. Mamy tutaj inną podłogę na innej wysokości, stare tam linoleum kuchenne, a tutaj już było deskowanie pomieszczenia łazienki. Tutaj na tych deskach były położone płytki. Czyli tutaj, gdzie chodzę, tutaj normalnie były położone płytki łazienkowe. E, tutaj mniej więcej w tym miejscu był brodzik, tak jak stoję się rozglądam, tak, tutaj mniej więcej właśnie był brodzik. Więc stara łazienka, ta gigantyczna, wielka łazienka, którą widzieliście w poprzednich filmach, ona tu już nie istnieje. Mamy tutaj e, właśnie taki salonik z aneksem kuchennym i tutaj łazienkę. Oczywiście ściany już powoli tutaj goldbanem zaciągane, wygładzane, e, wszystkie te elementy będą pięknie potem wyglądać. Częściowo tu jest karton gips, częściowo e, właśnie e, tynki. Tutaj już też mamy przygotowane pewne elementy konstrukcyjne, tak? Zobaczcie. Ścianka działowa, ale już mamy płytę O S B przygotowaną. Ta płyta O S B będzie służyła do czego? No właśnie, żeby wieszać potem ciężkie szafki, tak? Na przykład szafki kuchenne. E, Pamiętajmy, że na samym karton gipsie takich ciężkich rzeczy nie wieszamy, ponieważ po prostu karton gips nie jest do tego przystosowany. W związku z tym możemy albo stosować specjalne szyny przykręcane do słupków, tak? Musimy wiedzieć, gdzie są słupki, wtedy jest szyna montażowa, albo też możemy po prostu skorzystać z O S B, gdzie też będziemy w stanie to bez problemu umieścić. No i powoli kończąc opowieść o tym pomieszczeniu, przejdźmy sobie do trzeciej kawalerki. Po drodze jeszcze raz zwracam uwagę, można zobaczyć sobie teraz fajnie widać też na suficie, tak jak to wygląda, że tutaj oczywiście w tych miejscach były ścianki, więc widać, że cała ta przestrzeń już jest teraz zupełnie w innym układzie. Chodźcie zobaczyć, jak wygląda trzecia kawalerka. Mamy przejście w tym miejscu. No i to jest ten fajny open space, który cały jest przeznaczony na kolejne mieszkanie, znów z osobną sypialnią. Oczywiście tutaj te dwa okna są wykorzystane na tą osobną sypialnię. I cyk. Idealnie, jasno, żeby się komfortowo spało. Będzie oczywiście też, e, trzeba będzie to okno dobrze zasłaniać, więc będą rolety. E, natomiast no jest jednak osobne pomieszczenie, gdzie możemy to sobie zamknąć, gdzie e, łóżko zostaje, a ja jak sobie tutaj przyjmuję gości, to mam zupełnie inną przestrzeń, tak? Więc będzie tutaj oczywiście też w tej części kuchnia, tutaj mamy też wydzielone pomieszczenie łazienki, no i całkiem duży salon. Pozostałość pieca też w poprzednim filmie. Jeszcze raz zachęcam, jeżeli teraz dopiero zacząłeś oglądać, e, zobacz pozostałe dwa filmy, gdzie pokazuję właśnie, jak ta przestrzeń wyglądała, że tu mieliśmy ściankę działową, zresztą znowu po suficie i po podłodze to widać, że tutaj był piec, jak sobie z tym wszystkim poradziliśmy, e, to dokładnie widać. No i znowu napisz koniecznie komentarz, bardzo Cię proszę, bo jestem ciekawy, co w kolejnym filmie mam opowiedzieć, jakie aspekty Cię najbardziej interesują, Co jest dla Ciebie najciekawsze? Pisz komentarze, żebyśmy wiedzieli, co ciekawego pokazać właśnie przy takim mieszkaniu. No i też będzie mi miło, jak dasz lajka, subika, żebyśmy mogli takie materiały jeszcze więcej też przygotowywać. No cóż, niedługo kolejny film. Dam teraz trochę czasu ekipie remontowej, żeby mogła podziałać, żeby ta przestrzeń jeszcze bardziej się zmieniła. Teraz ruszamy z instalacjami, tak żeby tutaj cała elektryka, hydraulika była rozprowadzona. Damy im trochę czasu i będziemy relacjonować kolejne postępy. Także oglądaj kolejne filmy, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, daj komentarz i do zobaczenia. Na razie.